Wyjątkowe makiety średniowiecznych zamków pojawiły się w Szkole Podstawowej w Przecławiu. Zapraszamy. To prace uczniów klasy III A i III D. Wiele z nich robi naprawdę duże wrażenie, a dbałość o szczegóły zaskakuje. Prace wykonane były w szkole, a także w domach z pomocą rodziców. Wcześniej na lekcjach historii uczniowie poznawali fascynujący okres średniowiecza. Nauczyciele przybliżyli historię dawnych Polaków, ich codzienne życie, tradycje, wierzenia, także życie codzienne na zamkach, które wyglądało zupełnie inaczej niż na wsiach czy w miastach. Najmłodsi już wiedzą, że dawniej nie było laptopów, aut, a nawet żarówek i mało kto chodził do szkoły. A my czekamy na kolejne średniowieczne warownie.